Jest, masz miejsce!
Skocz, skocz! Jedź, Mati, jedź!
Maciej!
Daj, daj!
Brawo!
Jedź,
Super!
Pole karne, zastaw się, zastaw się! Dograj! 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 Trudno, trudno, dobra!
Daj Kiliana, daj Kiliana!
Daj!
Podłącz! I człowiek, krzeku. 1 na 1!
Jest Jano! Żyjemy tam! Kurwa! Jedź, jedź!
Daj plecy. Rzuć, rzuć, rzuć! Maciek, wiesz, Maciek!
Janka! To strata będzie! To strata, uważaj! Serwij! Do niego! Do niego, środek! Nabigamy!
Nie da rady. Brawo. Jedź, graj, graj, graj! Jedź, jedź! Maciek, Maciek! Maciek, Maciek! Maciek! Maciek, super piłka! Antek!
Teraz kartkę też trzeba dać!
Grają, grają, panowie! Uwaga! Ale do środka wejdź! Ej! Linii!
Co to było? Co to było? Ej, spokój tutaj! Siada! Tego nie widzi, pójdzie, koniec!
Za łatwo, ej! Nie ruszaj!
Panie sędzio, jeszcze karnego pan gwizdnie zaraz! Widzę, co się dzieje. Ręka! Ręka!
Wyżej, wyżej! Dawaj, dawaj!
Końca! Piwa!
Dobra, dobra! Panie sędzio!
Ej no! Panie sędzio, nie da krzyk! Nie da krzyk!
Co się stanie, panie trenerze?
Ile będą grać tu?
Dawaj, dawaj, skok!
Noga, noga! Jesse, noga! Noga!
Dawaj,
Z ludźmi, Misiak z tyłu! Misiak! Robert! Dawaj, Tymek, środek! Do niego, do niego!
Wladek, zmieńcie tą stronę!
O, wyżej!
Robert,
Wyżej podejdź! Na Szysiego!
Łapko, łapko tam kurczę!
Uwaga, jeden! Uwaga z ludźmi tam! Idzie sam, idzie sam! Idzie sam! Musisz! Uwaga! Zagraj górę! Nie, nie ma, nie ma, nie! Trzymaj, trzymaj do końca, Paweł! Do końca, jeszcze jeden! Do niego, kiwa! Paweł, musisz! Musisz! Podejdź tu, podejdź, kiwa, kiwa, lewa noga!
Ale wejdźmy!
Dawaj! Teraz przerwa, 5 minut na ty.
Cenny punkt na pewno przed meczem byśmy to brali powiem w ciemno, bo jednak chyba czwarte miejsce przed tym meczem. No ale po meczu jest niedosyt, graliśmy tam przez 15-20 minut w przewadze liczebnej dwóch zawodników. Ostatnie akcje naprawdę dobrze szło, brakło naprawdę niewiele i czujemy niedosyt. Pogoda też taka raz w jedną wiało, raz w drugą i po prostu no, ciężko się biegało, aczkolwiek mówię, no, bardzo, bardzo trudny przeciwnik. Do tego czasu, gdy grali jeszcze 11 na 11, naprawdę siedli na nas i no powiem szczerze, było ciężko momentami, było bardzo ciężko. O co walczymy? No na jak najlepszy wynik. Widzę, jesień w naszym wykonaniu moim zdaniem bardzo dobra. Zespół też jest, nikt nie odszedł, każdy został, także nikt też nie przyszedł, ale walczymy dalej i myślę, że połowa tabeli, nawet ta górna część jest w naszym zasięgu.
No niestety nie weszliśmy dobrze w mecz. Przypadkowa bramka, głupi błąd Roberta Biało i później zaczęło, troszeczkę zgłupieliśmy, chcieliśmy grać w piłkę, co z tego, że optyczna przewaga nasza była, jak z tego nic nie wynikało. No jeden punkt, szkoda tylko, że w życiu pierwszy raz dostałem dwie czerwone kartki. Uważam, że niesłusznie, bo Janek Kret powinien dostać żółtą kartkę za to, a szczególnie przeciwnik powinien żółtą kartkę, bo przeszkadzał. Chcieliśmy zagrać szybką piłkę, przeszkadzali. Janek coś powiedział do zawodnika, sędzia podskoczył, dał czerwoną kartkę. Niesłusznie. Następna kartka, moim zdaniem, muszę to przejrzeć tego, też niesłuszna. Jeżeli mamy tak grać i grać w 9 co mecz i tyle kartek, no to ja nie wiem, czy jest sens dalej grać w lidze. No. Bo jeżeli będziemy kontuzje, kartki, ja wiem, że można, jedni mają zdanie, że wina zawodników, jedni nie tego. No niestety, no. Sędziowie różnie rozdają kartki na prawo i na lewo.
I konsekwencją, że w 9 się nie da się wygrać mecz. Nie wiem, czy jakbyśmy strzelili bramkę drugą, to nie byłoby w 8, nie musielibyśmy grać. No. Taka jest piłka. Nie zagraliśmy dobrego meczu i to ja mam pretensje do zawodników, że słabiej zagraliśmy, no ale myślę, że z minuty na minutę rozpędzaliśmy się, w drugiej połowie przeszliśmy na dwóch napastników i ten mecz wyglądałby inaczej. Konsekwencją jedna kartka, za chwilę rzucamy się do tego druga, no i niestety zamiast atakować, musimy robić zmiany albo cofnąć się do obrony i trzymać korzystnego wyniku. Jeszcze raz powiedziałem, w całej historii mam 60 lat, nie dostałem jeszcze takich głupich czerwonych kartek, dwóch w ogóle, a takich głupich. Nie wiem, no to był obserwator, niech opisze, czy tak, czy tak, czy słusznie, czy niesłusznie, trudno. Jedni mówią, że słusznie, drudzy, że nie. Każdy w zależności od spojrzenia na mecz.